Witajcie kochani, Sylwia Kocon z Duchimaterii, wasz metafizyczny psychoterapeuta. Jak widać, jestem dzisiaj w innej scenerii, znajduję się obecnie w Londynie i przyznaję, że nie byłam zainspirowana do nagrywania tego właśnie obecnego, z tego tygodnia środowego nagrania. Nie wiedziałam, co tak naprawdę mam wysłać i tak naprawdę ta niewiedza stała się tematem kolejnego nagrania. I dzisiaj to będzie bardzo krótko, bardzo konkretnie, bardzo do rzeczy i bardzo głęboko tak naprawdę. Ponieważ bardzo często w życiu jest tak, że nie czujemy czegoś, że to nie jest ten moment, że nas do czegoś nie ciągnie, ale mamy całą długą listę, dłuższą lub krótszą, rzeczy, które musimy zrobić, które musimy odhaczyć, które muszą być zrealizowane. I właśnie czym jest tutaj to muszą? Czym jest tutaj to muszę? Zaczęłam zadawać sobie to pytanie, kiedy dzisiaj zrodziło się we mnie takie poczucie delikatnej presji, że muszę, że muszę wymyślić jakiś temat, że muszę coś nagrać, że muszę odpowiedzieć na jakiś list słuchacza, że muszę, muszę, muszę. A tymczasem wszystko we mnie czuło, że wcale nie musi i że wcale nie chce. I zaczęła pojawiać się w głowie myśl, co będzie, jeśli to zignoruję, jeżeli w tym tygodniu niczego nie wyślę. I oczywiście zaczęło to być dosyć niekomfortowe, tak? Bo w takich sytuacjach pojawiają się różne te takie echo przeszłości, tak? Nasze dawne lęki. Oczywiście ta sytuacja nie jest jakaś super, super poważna, ale zauważ, że to może dotyczyć każdego twojego życiowego aspektu, kiedy masz poczucie, że coś musisz, ale wszystko w tobie mówi, że tego nie chce w tym momencie. To co takiego przychodzi do ciebie, jaka myśl, jaki zlepek myśli pojawia się i to oczywiście będzie wszystko w obrębie jakiegoś lęku. Co takiego się stanie, jeśli tego nie zrobisz? Czego tak naprawdę się tutaj obawiasz, tak? Więc poprzez zauważenie tego, poprzez obserwację tego, będziesz mieć świadomość, jaki jest lęk, który się kryje pod tym, co jest takiego głębszego i spojrzyj wtedy temu w oczy, przyglądnij się temu i zadaj sobie pytanie takie szczere, czy jest to prawda, czy mogę być tego absolutnie pewien, pewna. I w tym momencie zawsze zauważysz, że to nie jest prawda i zawsze zaczniesz się do tego w pewien sposób dystansować, mniej lub więcej, w zależności jak się w to wczujesz, jak w to wejdziesz. W moim przypadku, kiedy ja zaczęłam sobie zadawać takie pytanie, pojawiły się myśli i lęki typu: a ludzie pomyślą, że jestem niekonsekwentna, zawiodę kogoś, rozczaruję, Być może nie przyciągnę wystarczającej uwagi, taką jak zwracam na siebie na przykład co tydzień z każdym kolejnym nagraniem. Być może mniej osób zapisze się w tym tygodniu do mnie na spotkania indywidualne i tak dalej, i tak dalej. Czyli coś stracę, tak? Coś się podzieje. A tymczasem, kiedy przyglądnę się temu dokładniej z bliska, to doskonale wiem, że to wszystko jest stek bzdur, że to nie jest absolutnie prawda. Powiedziałabym więcej. I to miało być krótkie nagranie, a teraz już widzę, że zaczyna się przedłużać, ale to jest bardzo ważne, że dokładnie zaobserwowałam w swoim życiu już wielokrotnie, że każdorazowo, kiedy robię coś na siłę, kiedy robię coś wbrew sobie, dlatego że muszę, dlatego że mam to poczucie, że powinnam, to wówczas rezultaty są albo marne, mierne, bardzo takie praktycznie niezauważalne, no nie takie, jakbym pożądała, i albo w ogóle ich nie ma. Natomiast jeżeli w takiej sytuacji, kiedy mam poczucie, że coś muszę i to jest tylko myśl, wcale mnie do tego nie ciągnie, nie mam na to ochoty, my to przecież wiemy, jak to rozróżnić. I kiedy w tym momencie dam sobie po prostu ten dystans, pozwolę sobie na to nierobienie tego czegoś, pozwolę sobie na pójście za tym, żeby po prostu być teraz sobą, a to, kim w tym momencie jestem, to jest właśnie brak tej inspiracji, brak tej motywacji, brak robienia tego czegoś, co mi się wydaje, że powinnam. Jeżeli dam sobie tą przestrzeń i tego po prostu nie zrobię, lub też zrobię tak, jak teraz to robię, zupełnie w innej formie, tak? Akurat coś z tego się skleciło i wyszło, nie spodziewałam, że tak to wyjdzie. To wówczas życie daje mi nagle coś o wiele lepszego, czego bym się mogła w ogóle spodziewać. Za każdym razem, i to tutaj dzielę się takim przykładem z życia wziętym bardzo na czasie, ponieważ jak wiecie, pracuję indywidualnie z Wami i to jest moje źródło utrzymania w tym momencie. Za każdym razem, kiedy mam poczucie, że muszę robić coś więcej, żeby gdzieś się rozpromować, wiecie, różne te zasady marketingowe i jak to wszystko hula w biznesie, i mnie zawsze od tego w pewnym sensie odpycha. Ja tego bardzo nie lubię i nigdy tego nie stosuję. I jestem bardzo wdzięczna sobie, że sobie pozwalam tutaj na tą przestrzeń, na ten dystans i że robię tylko tyle, na ile mnie do czegoś ciągnie. I za każdym razem, kiedy to powielam, kiedy mam poczucie, że powinnam coś zorganizować, na przykład jakieś spotkanie grupowe, że powinnam coś zrobić i to nie jest tak naprawdę ten moment, kiedy ja tego chcę, kiedy mnie do tego ciągnie, tylko po prostu mój umysł mi podpowiada, że powinnam, bo wtedy będę miała jeszcze więcej klientów, bo wtedy bardziej się jakby pokażę i tak dalej, i tak dalej. I za każdym razem, kiedy sobie pozwalam na to, żeby jednak tego nie robić i na szczęście to już jest w obecnych czasach praktycznie zawsze 99% przypadków, To zawsze w tym oddechu, w tej uldze, w tej lekkości, że pozwoliłam sobie na to, żeby po prostu być teraz sobą i nie pchać na siłę, nie przejść do przodu, nie robić czegoś, co mi umysł podpowiada. Z takich egoistycznych pobudek za każdym razem dostaję stokrocie od życia w podziękowaniu za to, że ponownie byłam sobą. Ja tak sobie to mówię, w podziękowaniu, ale oczywiście to jest tylko koncept. I nagle pojawiają się ludzie znikąd, dużo więcej ludzi, nagle już nie mam wolnych terminów, nagle tak się zaczyna wszystko tworzyć, że nawet się nie spodziewałam, że tak fajnie i tak szybko i tak znikąd, przecież nigdzie się nie rozreklamowałam, przecież nikomu nie dawałam znać. Także zauważ u siebie, zauważ, jak funkcjonujesz, jak często się do czego zmuszasz, jak często każesz sobie robić coś, bo wydaje ci się, że powinieneś, że musisz, że tak wypada i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, że ja często mówię, nawiązuję do tego tematu w różnych nagraniach, a dzisiaj jest typowo o tym. Przyglądnij się temu i następnym krokiem jest rozpoznanie, czego się obawiasz, jeśli tego nie zrobisz, jeśli po prostu będziesz tutaj sobą, jeżeli pozwolisz sobie na ten dystans, na tą przestrzeń, na to nierobienie tego, czego się tutaj obawiasz, a następnie przypatrz się, bardzo blisko, bardzo dokładnie się przypatrz. Czy naprawdę to jest takie straszne? Czy co takiego w tym widzisz? To jest niesamowite, jak przeprowadzam kolejne i kolejne osoby przez tego typu procesy, jak nagle to coś, co było takie wielkie i straszne i groźne, okazuje się, że to jest puste, że tam nie ma niczego. I niektórzy się śmieją, bo widzą, że tak naprawdę nie mają się czego bać. I jestem pewna, że nawet i w Twoim przypadku, niezależnie od tego, jaka to jest życiowa sytuacja, tak dokładnie jest. Jeżeli nie jesteś w stanie tego zauważyć sam, sama, zapewniam Cię, że mogę Ci w tym pomóc, ponieważ wiem, jak wygląda proces poszerzania świadomości i przyglądania się wszystkiemu z nowej, świeżej perspektywy. I do tego Cię właśnie serdecznie zachęcam. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego, nieplanowanego nagrania. Coś z niego się wykluło i takie, to jest właśnie fajne, to jest właśnie płynięcie z życiem. I tego Ci serdecznie życzę. Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa, pozdrowienia, uściski z Londynu. Pa, pa.